Ucho Horzycy. Podcasty Teatru imienia Wilama Horzycy w Toruniu.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku podcastów Ucho Horzycy, czyli rozmowach o teatrze i powstających spektaklach tutaj w Teatrze Horzycy właśnie. Dziś porozmawiamy o premierze spektaklu Osiem kobiet. Moimi gośćmi są Adam Orzechowski, reżyser, oraz odtwórczyni roli Gaby, czyli matki, Agnieszka Wawrzkiewicz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I jesteśmy dokładnie tydzień przed premierą. Trochę nerwów jest?
Same nerwy.
Tak?
<laughs>
Jakoś tam jest tyle pracy, że <clears throat> nie mamy czasu za bardzo się denerwować <laughs> chyba. Na pewno jest ciepło.
Znaczy wiemy, że jest dużo do zrobienia, jest ciepło, tak, ale jest po prostu bardzo duży materiał, no i po prostu rzecz, w której występuje 8 kobiet i są działania i ruchowe i różne inne, to zawsze jest taki spektakl wymagający.
Tak, i faktycznie temperatura jest wymagająca. Tutaj w naszym studio dochodzi chyba do 40 stopni. Nie mogę nie zapytać o film. 20 lat temu odbyła się premiera, jak się okazało, kultowego filmu François Ozona. Czy on był dla was jakimś punktem odniesienia?
No nie, no oczywiście no, pierwszym punktem odniesienia był tekst, tak, ale z filmem pamiętam te projekcje, byłem w kinie na tym filmie i też pamiętam, że nie do końca ten film się cieszył jakimś takim akceptującym moim wtedy zdaniem. Natomiast no, w jakiś sposób im dłużej wchodzimy w ten świat, oczywiście też rozumiemy intencję Ozona. Ozon trochę ten świat przesterował, tak, wszystkie rzeczy, które się tam pojawiają, związane z, nazwijmy to, przekroczeniami, zostały ujawnione, czy mówi się o nich, tak? Tekst jest, czy film jest tak zrobiony, że te wszystkie okropności, które się tam pojawiają, nie wywołują, czy nie są komentowane przez pozostałych bohaterów. I no też wydaje nam się, że Ozon zrobił to świadomie. Taka konwencja i taką miał koncepcję, po prostu ujawniał nam różne możliwości zachowań. Tak? Ja to na pewno przeanalizowałem sobie dosyć gruntownie i myślę, że on wczytał się w tekst, który powstał gdzieś tam na początku lat 60. i konsekwencje tego w tym filmie zostały wyprowadzone prawidłowo. Natomiast no jednak jesteśmy wierni bardziej pewnie tekstowi i w jednym, dwóch momentach korzystamy oczywiście z takich, że tak powiem, inspiracji ozonowych.
Agnieszko, a ty się jakoś inspirowałaś rolą Catherine Deneuve, która u Ozona zagrała twoją postać, czy raczej się wolałaś odciąć?
Znaczy ja pamiętam ten film sprzed właśnie wielu, wielu lat I taki miałam do niego stosunek dosyć chyba chłodny. Jakoś mnie nie zachwycił wtedy, nie zainspirował. Potem widziałam jakieś dostępne fragmenty. To znaczy staram się nie skupiać i nie oglądać, nie analizować filmów, sztuk, które potem my tutaj robimy, przynajmniej do pewnego momentu, kiedy no, próbuję sama sobie ulepić coś tam i wymyśleć na scenie, więc wracając do postaci Catherine Deneuve, to znaczy do roli Gabi, którą odgrywała wspaniała ta aktorka, miałam inne faworytki, tak bym powiedziała, jeśli chodzi o ten film. Natomiast tu nie mogę powiedzieć, żebym sięgała jakoś do tej postaci.
My jednak tworzymy trochę inny świat, tak?
Tej.
Te role są zupełnie inne i postaci.
Tak.
Ja myślę, że przez myśl mnie przeszło, żebyśmy się teraz formatowali tam na Isabelle Huppert czy Catherine Deneuve, więc na szczęście tą ścieżkę żeśmy ominęli, czy pozostawili ją za sobą i szukamy własnych dróg. No, myślę, że po pierwsze jest to jakoś tam twórcze. Nie zapominajmy też, że ta nasza świadomość i świadomość wchodzenia jednak w świat teatru, tak? To mówimy o trochę innym języku, musimy się zdecydować na jakiś język, na jakąś konwencję, która nas wprowadzi w ten świat. Nie mamy takich możliwości jak Ozon, to znaczy tam aktorki są ustawione do kadru, tam formalność, wbrew pozorom ten film jest też bardzo teatralnie zrobiony, tak? Ale no my w związku z tym, że jesteśmy w teatrze, <laughs> więc nie robiliśmy tego filmowo, no chcemy, żeby można było uwiarygodnić zdarzenia, które się tam pojawiają, to po pierwsze. Po drugie, no i jednak myślę, że jest to tekst zabawny, to znaczy pojawiają się elementy zabawne i one są czasami zapisane w tym tekście, w tym dramacie, w tej komedii. A u Ozona tak trudno znaleźć takie momenty, tak? On szedł raczej w stronę tego, żeby każda z aktorek mogła zaśpiewać piosenkę, ta regularność, ten rytm też jakoś tam bardzo szybko jest rozpoznawalny i myślę wcale nie jest to aż takie pasjonujące, tak? No u nas mam nadzieję, że po pierwsze szukamy zbrodniarza, szukamy i no robimy to takim językiem teatru. I też myślę, że językiem w miarę współczesnym, czy popkulturowym, tak, opowiadamy tę historię.
Co jest chyba podobną jakąś sytuacją, to to, że jesteśmy bardzo różnymi osobowościami tutaj na tej scenie. Nie tylko jeśli chodzi o nasz wiek, o rozpiętość, tylko też o nasze takie osobowościowe charaktery, osobowości, więc no, myślę, że na tym to też budujemy całą tą podróż w głąb tego no, kryminalnej opowieści z dodatkiem humoru oczywiście.
Tak. Kryminalno-rodzinnej historii, tak, bo to rzeczywiście za pierwszym razem, jak żeśmy to czytali, to bez może takiego wniknięcia w materiał, no widzimy, że dzieją się tam bardzo dziwne rzeczy i raczej skłanialiśmy się w stronę patologicznej rodziny. <laughs> Natomiast ona jest odrobinę, oczywiście, może nawet nie odrobinę, rodziną nienormatywną może w ten sposób, ale no tutaj wybieramy, opowiadamy historię o ludziach, którzy po prostu też mieszkają w jakimś jednym miejscu. Tam te metafory się mnożą, bo to jest dom, dom jest zamknięty, jest zima, odludzie i tak dalej, i tak dalej, więc to wszystko gdzieś tam daje nam do myślenia. Też mówimy o sytuacji kobiet w momencie, w którym mówimy często o śmierci patriarchatu i mówimy o szalejącym feminizmie, czy w ogóle o kobietach, które przejmują no, świat w swoje ręce, tak? Biorą świat w swoje ręce.
Chciałam jeszcze o te uwspółcześnienia właśnie dopytać, jeśli dobrze zrozumiałam. Czy może w ogóle zapytać, w jakim czasie dzieje się akcja u was? Czy tak jak w oryginale, czy jednak jesteśmy gdzieś tu bliżej współczesności?
Znaczy, no, myślimy, to znaczy ja myślę o tym przede wszystkim, powiedzmy, na poziomie takim uniwersalnym, tak, z jednej strony, a z drugiej strony mówiąc o współczesnym języku, to raczej mam na myśli język teatru współczesny, tak, to znaczy opowiadamy go nie jako jakąś tam zmurszałą ramotę, która albo tam kogoś zachwyci, czy zainteresuje. No, staramy się też tam wprowadzać takie elementy, które będą dla współczesnego, myślę, odbiorcy atrakcyjne i takie dające mu szansę i uśmiechnięcie się za zabawę, ale też no, nie tracimy tego, co jest kwintesencją kryminału, czyli no, szukania czy myślenia o tym, kto zabił.
No właśnie, nie mogę was nie zapytać też o to, jak się pracuje w takim sfeminizowanym gronie. <laughs> 8 postaci, każda oskarżona potencjalnie o zbrodnię, więc 8 aktorek w obsadzie, ale też dramaturżka, scenografka, inspicjentka. Panowie to w sumie rodzynki.
Tak.
No, Nie wiem jak Adam, ale tak mi się wydaje, że nam się bardzo dobrze pracuje w tym naszym gronie.
<laughs>
Wbrew temu, co dzieje się między postaciami, my dosyć zgodnie funkcjonujemy, oczywiście rozmawiając i sprzeczając się, ale jest to wszystko w ramach, nie ma tu żadnej patologii na pewno.
Nie, na pewno nie ma. To znaczy ja przez jakiś czas, a w zasadzie z taką tą większość byłem, czy jestem tutaj oczywiście rodzynkiem i mam taką świadomość, ale też to jakoś jest miłe, więc tylko pozytywnie mogę o tym mówić i myśleć. Natomiast rzeczywiście pierwszy raz mi się coś takiego zdarzało i zdarzyło, bo prawdopodobnie gdyby to się odbywało parę lat wcześniej, to znaczy to jest trudne też, tak? To znaczy 8, tak jak Agnieszka mówi, indywidualności kobiecych, tak? I jeszcze osób o różnych doświadczeniach zawodowych, różnym podejściu do życia, no to jest zawsze wyzwaniem. No, mam nadzieję, że tutaj tworzymy jakąś jednorodną, że tak powiem.
Mam nadzieję, że będziesz nas miał w miłej pamięci.
No na pewno tak.
<laughs>
Mhm. Tak, tak.
To jeszcze na koniec, gdyż już się tutaj powoli roztapiamy. Agnieszko, możesz się teraz przyznać, to ty zabiłaś, prawda?
A nie mogę odpowiedzieć na to pytanie. Zapraszamy serdecznie Państwa za tydzień, 8 lipca, na premierę Ośmiu kobiet i wtedy jest szansa, że się dowiecie.
My wiemy, kto zabił, ale musicie Państwo przyjść, tak.
Fantastycznie, dziękuję wam bardzo za rozmowę. Moimi gośćmi była Agnieszka Wawrzkiewicz, odtwórczyni roli Gabi, i reżyser Adam Orzechowski.
Dziękuję pięknie.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Dzięki.
Ucho Horzycy. Podcasty Teatru imienia Wilama Horzycy w Toruniu.